Czy tu?
Wiozą mnie w trumnie na cmentarz. Wszystko widzę, bo trumna nie domknięta. Takich tłumów dawno nie pamiętam. Jestem spięty, ale uśmiechnięty. Mój karawan nie wyrabia na zakrętach.
Jula i Ola, a po co tu wyszłyście? A ty mówisz, tak?
Żeby podarować wam miś.
O, to słodkie. Michał, to dla ciebie, wiesz, chyba.
Ja, to ja dziękuję bardzo w imieniu kolegów, z nimi się nie podzielę.
Michał lubi lisie.
Dziękujemy serdecznie, brawa dla was, dziewczynki.
Dziękujemy, to, to taki miły gest. Same sobie wymyśliły, także dziękujemy.
Fajne.
I powiedzcie tacie, powiedzcie tacie, żeby dobrze samochód parkował, dobrze?
Dziękujemy.
Bo to jest istotne dla mnie.
Dziękujemy wam bardzo.
Tak wygląda scena, dziewczyny, zobaczcie, za parę lat one będą.
Zobaczcie, ukłońcie się, ukłońcie się tutaj! Rośnie pokolenie bliźniaków!
Nie było aluzji politycznej.
Czas na zmiany.
Którzy chodziliście po dzisiejszym miasteczku, skosztowaliście tego, co kosztowała komisja, więc chciałbym, żebyśmy wielkimi brawami nagrodzili wszystkie miejscowości, które postarały się dzisiaj o to, że mieli, żebyście mieli coś spróbować. Z Wielszewa, z Krubina, z Poddębia, z Komornicy. Z Poddębia mówiłem. No tak, z Poddębia. Również były Łajski i był Michałów Reginów i Towarzystwo Przyjaciół Michałowa Reginowa, Olszewnica Stara, więc proszę Państwa i Skrzeszew. Więc proszę Państwa, było nas dużo. Każda miejscowość się stara, czekam na pozostałe. Tu myślę, że możemy wymieniać tych, które nie były, ale będą na pewno w przyszłym roku. Więc bardzo proszę o wielkie brawa dla wszystkich, którzy was dzisiaj poczęstowali swoim, swoimi przysmakami. I żeby, I żeby nie było, że wójt ustala wyniki, ja nie wiem, jakie są wyniki, naprawdę. Nawet gdybym chciał powiedzieć, mogę zgadywać, kogoś trafię, ale na pewno, uwierzcie mi, nie wiem, jakie są wyniki. Ale zapraszam wszystkie zainteresowane sołectwa, bo na pewno dla każdego będzie nagroda i co najważniejsze, nie z podpisem pani, pana szefa N B P, tylko od wójta gminy Wieliszew, więc myślę, że bardzo wiarygodne papiery. Wypłacalni jesteśmy jako gmina, więc za chwileczkę droga komisja powie, jakim się było, jakim było podczas degustacji, obserwacji, a ja będę wręczał i będę ręczył za to, że to będą środki, które, za które otrzymacie coś dla siebie. Pan przewodniczący?
Panie wójcie, talentów, nawiązując do wcześniejszego występu, talentów y, naszych gminnych dzisiaj było bardzo dużo, a zalisz. Y, najpierw zaczniemy od tej drugiej kategorii, czyli od y, tego, co Państwo zdecydowaliście swoimi głosami, a później bardzo płynnie przejdziemy do wyborów komisji na poszczególnych stoiskach. Otóż głosem Państwa tutaj wygrywa tylko i wyłącznie jeden zespół, który za chwilę ten zespół właśnie poprosimy na scenę, ale zanim to nastąpi, warto wspomnieć, że ex aequo na trzecim miejscu Państwa głosami Poddębie i Komornica siedemdziesiąt pięć głosów. Gorące brawa. To jest trzecie miejsce. Drugie miejsce Olszew-, Olszewnica Stara dziewięćdziesiąt sześć głosów. Gorące brawa. I głosami Państwa pierwsze miejsce Łajski sto trzydzieści dziewięć głosów. Zapraszamy przedstawicieli yy, Stowarzyszenia Łajsk tutaj do nas na scenę. Serdecznie zapraszamy. To jest czek, nagroda publiczności, panie wójcie, proszę.
Czek o wartości trzystu złotych będziecie mogli, myślę, że będziecie mogli pięknie to spożytkować na dalszą swoją działalność. Zapraszamy centralnym wejściem. Wielkie brawa dla przedstawicielki sołectwa Łajski. Dąży również ku nam pan radny i jednocześnie Jan sołtys i sołtys wsi. To ja dziękuję i gratuluję serdecznie.
Szanowni Państwo, gorące brawa, to jest nagroda publiczności dzięki Państwa głosom. sto trzydzieści dziewięć osób głosowało właśnie na Łajski. Szanowni Państwo, teraz pora ogłosić to, pora ogłosić wyniki komisji w składzie. Anna Homa, sekretarz gminy Wieliszew. Gorące brawa! Andrzej Snopek, radny gminy Wieliszew w tej kadencji, ale przewodniczący pierwszej, drugiej, trzeciej kadencji, piątej chyba też kawałek, prawda? Tak. No i ja, Marcin Fabisiak. Szanowni Państwo, ponieważ poziom dzisiejszych e, rozgrywek, dzisiejszych e, wystrojów stoisk był bardzo wyrównany, postanowiliśmy e, wyróżnić następujące stoiska, następujące stowarzyszenia, następujące sołectwa. Komornica, zapraszamy serdecznie do siebie. Wyróżnienie przede wszystkim za nalewki i chłodnik, proszę Państwa. Przedstawiciela Komornicy serdecznie zapraszamy. To jest wyróżnienie w dzisiejszym konkursie, w dzisiejszej Paradzie Talentów.
Kiedyś będzie sto euro, na razie sto złotych. <laughs>
Czy mamy przedstawiciela komornicy?
Jest, jest pani, proszę bardzo.
Zapraszamy serdecznie.
Aleją Centralną, prosimy. Proszę pogratulować. Proszę zostać z nami, brawa.
Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie za fantastyczny kącik dla młodych ludzi, e, pocztówki i krem z pomidorów. Topolina! Zapraszamy serdecznie przedstawicieli Topoliny. Mam nadzieję, że większość z Państwa była na stoisku Topoliny. Tam naprawdę można było się najeść dosyta i napić. Pan sołtys Topoliny w imieniu mieszkańców odbiera wyróżnienie. Bardzo dziękujemy. Gorące brawa. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie Towarzystwo Przyjaciół Michałowa Reginowa. Tutaj na szczególną uwagę zasłużyła zupa owocowa. Zapraszamy przedstawiciela Michałowa Reginowa po wyróżnienie do nas na scenę.
Towarzystwo.
Towarzystwo, Towarzystwo Przyjaciół Michałowa Reginowa. Jest pani Teresa Chrzanowska, serdecznie zapraszamy. Gorące brawa, proszę Państwa. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie to Zespół Szkół w Łajskach. Tutaj na szczególną uwagę komisji, szczególną uwagę komisji zwróciła działalność charytatywna Zespołu Szkół w Łajskach. Serdecznie zapraszamy do nas. Jeżeli jest przedstawiciel, zapraszamy. To jest kolejne wyróżnienie w naszej Paradzie Talentów. I gorące brawa jak najbardziej. Czy mamy przedstawiciela z Zespołu Szkół z Łajsk? Nie mamy. Skoro nie ma, przekażemy na ręce radnego i sołtysa wsi Łajski, pana Jana Sołtysa. Na pewno wyróżnienie trafi we właściwe ręce. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie to Szkoła Podstawowa z Janówka. To jest wyróżnienie za etiudę, którą tutaj widzieliście Państwo na scenie. Ona również została doceniona w Państwa głosowaniu. Jeżeli mamy przedstawicieli ze szkoły z Janówka, etiuda teatralna zasłużyła na wyróżnienie. Serdecznie zapraszamy. Widzę panią Katarzynę Zawijak. Zapraszamy.
Tak, to był czerwony kapturek, tak, proszę Państwa. Kolejne wyróżnienie to zespół szkół w Wieliszewie. Tutaj wyróżnienie za historię i tradycję, którą zespół szkół w Wieliszewie przybliżył wszystkim mieszkańcom naszej gminy. Kolejne wyróżnienie zapraszamy serdecznie do nas, jeżeli jesteście, ktoś z Państwa jest, jest. Serdeczne gratulacje i serdeczne brawa. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie to sołectwo Poddębie. Za fantastyczne nalewki nie tylko. Pyszne jedzenie. Sołectwo Poddębie zapraszamy. A wyróżnienie odbierze pani sołtys Poddębia, która, przypomnę, jest najmłodszym samorządowcem, bowiem od półtora miesiąca piastuje funkcję sołtysa wsi Poddębie. Gorące brawa dla pani sołtys. Kolejne wyróżnienie. Sołectwo Wieliszew. Gorące brawa. Zapraszamy na scenę przedstawiciela Rolada Litewska. To jest właśnie ten przysmak, który zyskał największe uznanie komisji. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie. Stowarzyszenie Ludzi Aktywnych Olszewnica Stara. Zapraszamy do nas. Wyróżnienie, ale jakże ważne. Kuleczki kokosowe w czekoladzie. Ten przysmak w przypadku najbardziej naszej komisji. Poza tym obsługa fantastyczna na stoisku, wystrój stoiska, to wszystko urzekło naszą komisję. Sołectwo Łajski, gorące brawa! Sołectwo Łajski razem ze Stowarzyszeniem Ludzi Aktywnych, Aktywni dla Łajsk, to jest trzecie miejsce. I ex aequo Sołectwo Michałów Reginów, gorące brawa! Bardzo serdecznie zapraszamy przedstawiciela.
Mamy, nie byliśmy przygotowani, więc to zobaczcie, nie jest, nie jest to yy, ten wynik ze zaskoczeniem dla nas, mamy czek jeden, ale symbolicznie i dla naszych fotoreporterów yy, zrobimy zdjęcie wspólne sąsiadów z Michałowa i z Łajsk, ale na pewno z racji tego, że jest tu mój podpis, to jest to wypłacalne, będą to dwa czeki, ale najpierw to zdjęcia, proszę ustawcie się razem i trzymajcie go wspólnie. Yy, dwa razy dwieście złotych.
Jeszcze zostały. Za moment ogłosimy drugie miejsce. Druga drużyna będzie wiedziała, która zdobyła pierwsze miejsce.
Nie, naprawdę. A ja naprawdę nie wiem, jak
Wójt naprawdę nie wie. Szanowni Państwo, drugie miejsce. Wędzonki. To urzekło, to urzekło jury. Wędzonki. Sołectwo Skrzeszew! Drugie miejsce!
złoty to może by mi się przydał.
Panie wójcie, jednak oddajmy go
Ale co, Krubinowi?
w zasłużone ręce. No ja miałem to powiedzieć.
No ja... Nie, no daj to. Nie no, ja wiedziałem od początku, jak mieli to obstawę sołtysa, że to jest ustawione. Ale oczywiście, panie sołtysie, zapraszam z obstawą.
Nie, nie, nie. Szanowni Państwo, przede wszystkim wystrój fantastyczny, zielarski, grzybki na mchu, które rosną za stodołą sołtysa.
Proszę, proszę, proszę.
I to jest sołectwo Krubin i Stowarzyszenie Nasz Krubin. To było wspólne stoisko, wspólne stanowisko. Serdecznie zapraszamy. To jest zwycięzca naszej Parady Talentów.
Wielkie brawa.
Gorące brawa!
Ale, ale o, o, proszę państwa, i naprawdę nie miałem nic wspólnego, chociaż im podpadłem na samym początku, ale najważniejsze, wracam do tego transparentu, że razem możemy więcej. Proszę państwa, yy, musiał być ktoś wybrany, wygrany, ale tak naprawdę wszyscy, którzy tu są, są wygrani. I bardzo wam dziękuję, bo dzięki wam yy, pokazaliśmy, że święto gminy jest świętem gminy, nie świętem władz. My, ja mogę chodzić i tylko spożywać. I przepraszam, że nie mogę u każdego zostać tam dłużej. Komisja na pewno miała trudny wybór jak co roku, więc i co roku jest coraz więcej sołectw, coraz więcej e, jedzenia, coraz lepszych tego, tych, tych e, smakołyków. Ja się nie mogę doczekać dożynek. No. <laughs> No, dziękuję raz jeszcze drogiej komisji za, za te... I myślę, że pani sołtys, pani sołtys, nasza pani radna chciałaby jeszcze parę słów powiedzieć. Bardzo proszę, jeśli możemy? Możemy. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, tu na scenie ja jestem sama i tak to by wyglądało, że to ja tylko ja. Nie, proszę Państwa, nas jest zespół. W tej chwili mamy nową Radę Sołecką.
I razem współpracujemy i to trzecie miejsce to jest właśnie zasługa Rady Sołeckiej i stowarzyszeń, które razem z nami współpracują. Także tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie im dziękuję.
To my dziękujemy i oddajemy scenę artystom akustycznym i muzycznym, a oczywiście